Takie powitanie zgotowali fani wokaliście, który w dniu koncertu obchodził swoje 45. urodziny. Tim Owens należy do światowej czołówki wokalistów heavy metalowych. Poza współpracą z Judas Priest znany jest także z płyt takich zespołów jak Iced Earth czy Beyond Fear. Ma na koncie również album solowy, który prawdopodobnie doczeka się reedycji.
We're selling it at the shows, but it's just this, it's with SPV going bankrupt right before it was put out,
Sprzedajemy ten album tylko na koncertach, ponieważ wytwórnia płytowa zbankrutowała zaraz po jego wydaniu i trudno znaleźć go w sklepach.
it's kind of disappeared. So what I'd really like to do is actually just go home and re-record the record at home with one stable band, re-record the songs.
Chciałbym nagrać tę płytę ponownie z jednym stabilnym składem muzyków i dołożyć kilka dodatkowych nagrań. Artysta jest obecnie w trakcie miesięcznej europejskiej trasy koncertowej, w której harmonogramie znalazły się 3 koncerty w Polsce. Występ na Szczecin Metal Meeting otwierał cykl koncertów w naszym kraju.
It's been a great tour.
To świetna trasa, odwiedzamy wiele miast, w których zazwyczaj nie występujemy.
We come to a lot of these cities that you usually don't come into, so it's nice to play the smaller cities or the smaller venues.
Fajnie jest grać w nowych, mniejszych miejscach. Mam świetny zespół, trasa przebiega naprawdę dobrze.
And
W repertuarze koncertu nie zabrakło zarówno doskonale znanych fanom hitów Judas Priest, jak i piosenek z późniejszych etapów kariery Tima Owensa. Jednym z zespołów rozgrzewających publiczność przed gwiazdą wieczoru był szczecińsko-policki Cyperforce. Dla grupy, która sukcesywnie odzyskuje dawną sławę w naszym regionie, występ przed tak uznanym artystą był bardzo ważnym wydarzeniem.
Sentymentalnie z jednej strony, a z drugiej sympatycznie, bo no jest to wydarzenie faktycznie rangi pozaregionalnej, pozawojewódzkiej.
Światowej, światowej.
Dokładnie, ale patrząc tutaj z perspektywy regionu zachodniopomorskiego, który w rankingach rock'n'rolla jest dosyć na szarym końcu, to naprawdę jest ultra wydarzenie.
Szczecin Metal Meeting to impreza, która zyskała dużą renomę w Europie. Wykonawcy z metalowej czołówki sami kontaktują się z organizatorami i chcą grać w Szczecinie.
Już gdzieś po prostu po Europie rozeszła się fama, że są tacy ludzie, że organizują. Każdy, kto tu grał, jest zadowolony i powoli po prostu oni sami zaczynają się do nas zgłaszać z jakimiś tam ofertami.
Sprowadzając do Szczecina Tima Owensa, organizatorzy Szczecin Metal Meeting postawili poprzeczkę bardzo wysoko. Już jesienią w telewizji Pomerania obszerny wywiad z artystą w ramach cyklu Pomerania Gwiazd.